Anna Krawczyk-Szot, Polsat News.
Ale najpierw te najważniejsze decyzje ma podjąć Sąd Najwyższy. Przed jego siedzibą jest Grzegorz Łaguna. Powiedz, jak wygląda kalendarium decyzji po dziesiątego maja i kiedy prawdopodobnie pójdziemy do wyborów.
Na to pytanie jest bardzo trudno odpowiedzieć. Jeśli wybory dziesiątego maja rzeczywiście się nie odbędą, wówczas Państwowa Komisja Wyborcza ma czternaście dni na to, aby złożyć sprawozdanie z tych wyborów do Sądu Najwyższego. To Sąd Najwyższy w ciągu trzydziestu dni będzie musiał zdecydować, czy te wybory uzna za ważne, czy też za nieważne. Prawo i Sprawiedliwość przekonuje, że tutaj Sąd Najwyższy ma pełną dowolność, no bo przecież o tym decyduje konstytucja, a nie żadna partia polityczna. Jeśli Sąd Najwyższy uzna, że te wybory były nieważne, wówczas marszałek Sejmu Elżbieta Witek będzie miała sześćdziesiąt dni na to, aby rozpisać nowe wybory. Według ekspertów prawdopodobny termin tych wyborów wypadałby w okolicach środka lipca, ale to jest jeszcze do ustalenia, bo w całym tym procesie, w całym tym kalendarzu jest ogromna liczba wątpliwości. Ta największa wątpliwość dotyczy tego, czy Sąd Najwyższy w ogóle może stwierdzać o nieważności wyborów, które przecież się nie odbędą. Tutaj opinii konstytucjonalistów jest bardzo wiele. Są także takie opinie, które wskazują na to, że być może z ważności można wyłączyć wyłącznie samo głosowanie, natomiast proces wyborczy byłby niezakłócony. I tu mamy kolejne wątpliwości, czy do tej listy kandydatów, która już została zarejestrowana, mogą dołączyć kolejni kandydaci, którym na przykład udałoby się zebrać sto tysięcy podpisów w nowym czasie do nowego terminu wyborów. Ostatnia wątpliwość dotyczy kart do głosowania, które przecież musiałyby zostać zniszczone, gdyby pojawił się na nich jakiś nowy kandydat. A pamiętajmy cały czas, że oficjalnie ani marszałek Sejmu, ani nikt inny nie poinformował jeszcze społeczeństwa o tym, że dziesiątego maja wybory się nie odbędą. To są póki co tylko i wyłącznie medialne komunikaty.
Bardzo dziękuję, Grzegorz Łaguna. Cała masa pytań, jak Państwo widzą. Spróbujmy na nie, choć na niektóre z nich odpowiedzieć. Jest teraz już z nami profesor Jarosław Flis, socjolog, Uniwersytet Jagielloński. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W maju wyborów nie będzie, to już wiemy na pewno.